Jaką pełni funkcję i jak bardzo odpowiedzialna jest za obszar energetyczny, potencjalnych strat dla całego państwa, czy potencjalnych strat w tym wymiarze
Avoir appelé Prince Logistique. Thank you for calling Prince Logistic. For service in English, press nine.
To jest jeszcze jedna wątpliwość, że ta cała operacja odbyła się z
dla Polski.
Pour tout bris mécanique ou accident.
naruszeniem ustawy o kontroli organu o nazwie konsultacyjnej. Chodzi o to, żeby
Ale dotknąć
Good morning, Griffin.
Yeah, good morning. Can you send me my A C I and that will be all?
Pytanie, czy dzisiejsza formuła C B A, dzisiejsza formuła
Uh, A C I fax or
Uh, no, email, email.
upolityczniona po stronie obecnego rządu
Okay, done.
It's ready.
będzie miała, będzie miała charakter
Thank you.
Yeah, thank you.
opiniotwórczy i obiektywny. No i tutaj możemy na ten temat dyskutować.
No, tyle rozmowy z nimi na dziś. Znaczy nie, jeszcze zadzwonię za granicą, żeby się dowiedzieć, czy mam coś przyciągnąć od firmy. Stanąłem wczoraj <clears throat>
I zaraz Państwu powiem,
na rest area zaraz na wylocie z Baltimore, bo było miejsce i mówię, nie ma sensu jechać dalej, to jest czterdzieści minut dalej, a ja wolę pójść spać o północy i tak się zbudziłem o ósmej trzydzieści, łażę po kabinie, więc wszystko ogarnąłem, spakowałem się, przygotowałem pościel do wyprania. Eee, no i zaraz będę jechał, no.
kontrowersje, żeby nie powiedzieć afery, w ich
sześć godzin do granicy, dziewięć godzin do klienta, dziesięć godzin do bazy.
mówię to z całą gospodarcza największa afera PiSu.
Ale jak już wjadę do Kanady, to już będzie tak. Pyk, pyk, pyk.
Tak jak politycznie jest z całą pewnością wobec przeciwników politycznych, jest
No Floryda będzie trwała dokładnie osiem dni, to jest o dwa trzy dni za dużo, no ale takie mamy czasy.
To jest moja wiedza.
Całą noc na chodzie. Szef, no problem. Szef paliwo płaci, ja tylko sprawdzę, czy dobrze wpisali numer plomby na manifestie. zero cztery siedem zero osiem jeden cztery. No, to się nie otwiera, czyli powietrza nie ubywa. Za mało napompowali. zero cztery siedem zero osiem jeden cztery, zgadza się. Plomba jest, wszystko jest. Także teraz tylko Pensylwania, końcówka autostrady osiemdziesiąt trzy, ona jest taka dosyć... Dużo jest podjazdów i zjazdów, bo idziemy centralnie na północ, a te pasma idą tak, nie? Jest to trochę męczące, jak jest się ciężkim. No a później już na osiemdziesiąt jeden będzie stary, znany stack z Hagerstown.
Powróciwszy na szlak, osiemdziesiątkę jedynkę, wstrzymałem timelapsa, bo nagrywałem dokładnie ten sam odcinek drogi w takiej samej scenerii w listopadzie, czyli takiej jesienno-słonecznej. Znaczy nie, wtedy, znaczy wtedy już też nie było liści. I tak sobie jadę przez tą Pensylwanię i ciężko pod górki. Jeszcze mi zostało jakieś czterdzieści, sto, sto piętnaście kilometrów Pensylwanii. Teraz wjedziemy w okole-, okolice Wilkes-Barre, Scranton i tak dalej. Przelecimy spokojnie. Później tankowanie w Watertown w Nowym Jorku. Granica, no i później zjechać, zrzucić naczepę do klienta, ale też będzie ciemno pewnie. Nowy Jork podobny do Pensylwanii, tylko nawierzchnia lepsza. <laughs> Za osiemdziesiąt kilometrów wyjadę z tej góry, będę jechał płaski. I nie wiem, czy mam przyciągnąć coś, jak zrzucę naczepę, czy nie. Prince powiedział mi, że dowiem się na miejscu i że mi ochrona powie. Wtedy mam, i mam, da, mam im dać znać. Jadąc bardziej na północ, zaczyna się pojawiać śnieg. Ja tak zapomniałem, no. No ale tutaj jest zima. Jest zero stopni. <laughs> A wczoraj jeszcze się tankowałem w krótkim rękawku. I łaziłem po papiery na załadunku bez tego, bez czapki. No cóż. Nowy Love's już otwarty. Wyjazd numer cztery siedem. Z autostrady osiem jeden w Nowym Jorku i tutaj te wyjazdy nie pokrywają się z milami, nie? Tutaj po prostu idzie od pierwszego wyjazdu, zjazdu do ostatniego i po kolei idą. Ile by kilometrów między, czy tam mil między nimi nie było różnicy. No i to jest ten Love's, nam pomoże kierowcom z Kanady. To będzie taki ostatni punkt, gdzie można zatankować w Stanach. Na oficjalnej sieciówce, nie? No, pewnie niedługo też pilota tutaj wybudują jako konkurencję.
Także zatankuję i później jeszcze mam trzy i pół godzinki. No to już przez Montreal trzeba liczyć cztery. Tak na siódmą trzydzieści, ósmą zajadę do na północ od Montrealu, później tam się zrzucić, może wezmę naczepę, może nie. O dziewiątej będę najprawdopodobniej na bazie. Że odwiedzimy nowego Lowesa. O, jakiś prince stoi. Znaczy odwiedzimy. Taki sposób gadania. Po prostu zalejemy paliwa do pełna i spadamy. Standardowy Love's. Nowy to na pewno czysty, nie? Jest takie dobre miejsce za granicą zaraz, żeby stanąć. Zawsze był problem. Był taki, jest taki mały truck stop, wyjazd dalej, ale taki do dupy. No bo i tak często tu nie jeżdżę, więc... Ale zawsze więcej miejsca parkingowego. Potopniało, potopniało, ale śniegu tu było. Dobra. dziesięć minut mnie nie ma. Pachnący jeszcze nowością Love's. Zobaczymy, za jaki czas go zasyfią. Dobra, teraz granica. Ale naprawdę takie nowe te, nowe miejsca są fajne. dwadzieścia dziewięć czternaście, coś mi mówi ta naczepa. Wiem, że seria dwadzieścia dziewięć była, używa, była przeze mnie korzystana nie, niedawno, ale czternaście coś mi mówi. Dobra, nieważne. Ostatni etap, most nad szlakiem morskim na rzece Świętego Wawrzyńca. No i później granica i Kanada. Za most płaci się tym czytnikiem, E E-ZPassem. Wcześniej tylko gotówka. A od czasów pandemii przerzucili, pod, podczepili się pod system E Z-Pass. To jest dobrą rzeczą. Teraz już jest tylko chyba w Nowej Szkocji płaci się gotówką za, za most, a tak to wszędzie albo tym czytnikiem, albo kartą, nie w Kanadzie. W Kanadzie tylko gdzieś tam w tym, w Nowej Szkocji też autostrada jest płatna. Zachód słońca, szlak morski, rzeka Świętego Wawrzyńca i żegnamy Amerykę na jakiś czas. Zobaczymy na ile.
Zobaczymy właśnie, co mi dadzą, bo ja poprosiłem o Toronto we wtorek po dentyście, bo w czwartek przyjeżdża kuzynka. No i wziąłbym ją na tą Florydę, ale widzicie, z ryzyk fizyk. A jak nie wrócimy, to trzeba będzie przebukować bilet, ale to przebukować bilet to raz, że koszty, ale dwa, chodzi o to, że ona musi też wrócić, bo ma obligacje, nie? W Luksemburgu, więc no, poprosiłem o wyjazd po tym Montreal, Toronto, jeżeli mi dadzą jakiś kruciak, Georgia, Ohio, Illinois. No a jak mi powie, że mi da Florydę i mnie gwarantuje, że będzie ładunek w poniedziałek, we wtorek, to pojedziemy na Florydę, nie? Dla niej to by było lepiej na Florydę pojechać, do ciepłych krajów. Dla mnie to gdzie nie pojadę, <laughs> to wszystko można powiedzieć, że znam. Dobra, siedem kilometrów do granicy. Widoki podobne jak w Ontario, nie? No bo to już jest na granicy z Ontario. I tutaj się zaczyna też w pewnym momencie ten Canadian Shield. Ta ogromna kopuła e, skalisto-kamienna, która przykrywa dużą część Kanady. Ten zakręt następny, jesteśmy na granicy. Ja mogłem wczoraj w sumie dużo wcześniej stanąć, nie? Bo chciałem mieć załatwiony ten e, Waszyngton i Baltimore, bo jeszcze mam pięć godzin jazdy, trzysta kilometrów do celu, ale tak naprawdę mam siedem godzin jazdy, bo w Kanadzie jest siedem, nie? No, także pięknie, dobra, zwalniamy, bo to na samym końcu lubi policja się przyczaić i wlepić jeszcze mandacik na, na pożegnanie. Nie było zbytnio opadów śniegu świeżego chyba w Montrealu, ale było dość mroźno. No nic, to jest granica amerykańska. Do usłyszenia. Amerykańsko-kanadyjska. Znaczy widzimy tutaj wjazd do Stanów, nie? Także do usłyszenia już w Kanadzie. Trafiłem na takiego celnika. Jakby w pracy był za karę, ale po prostu <laughs> tak powoli wszystko mówił. Tak widać, że był, jakby był znudzony swoją pracą, nie? Podstemplował, zadał parę pytań, dziękuję, do widzenia. Ciekawe, czy będzie przegląd mięsny, ale przegląd mięsny, jeśli jest, to jest na firmie. Ale wydrukuję im e, Decyzję. Tak się mówi, decyzję. Decyzję, tak jest. No i co, most przez, już nie, znaczy to chyba też jest część rzeki Wawrzyńca, bo to jest, to jest wysepka jakaś. Tutaj bogacze mają wille na tych wodach, na wysepkach, to jest pełno, no tysiąc wysp, no. czterysta jeden i gonimy do Montrealewa, żeby tylko korków nie było. Przecież w sobotę, oj, za mną sklepy to będzie. Ten most jest fajny, tylko taki wąski. Tutaj jest pouczenie dla obcokrajowców, jak przyjeżdżają, że mamy system metryczny. O, widzicie? To jest fajna wysepka, takie coś, fajne miejsce. Drogo to musi kosztować bardzo, ale ja nie wiem, czy bym chciał w takim miejscu mieć e, willę i łódkę, bo tutaj jest, nie ma odludzia, a ja lubię odludzie, no. Takie coś, ale tysiąc kilometrów tam, hej, dalej, na, na północ. Kto wie, może jeszcze sobie kupię jakiś ten. A ładny zachód słońca będzie. Tak się ładnie odbija, nie? No, także wtoczymy się za dwa kilometry na czterysta jeden. Są fajne wycieczki z, z tej okolicy stateczkami małymi latem i, i oni... No, jest przewodnik i tak dalej, jest pełno tych historii na temat tych różnych wysep, bogaczy i tak dalej. Nawet można przekroczyć granicę. Klara będzie, znaczy Klara może już niedługo przyjedzie na wakacje, to ją kiedyś tutaj zabiorę, jej pokażę. Niagarę jej pokażę. Dużo rzeczy jej pokażę, które są w Kanadzie i w okolicach. Dobra. czterysta jeden wschód, kierunek Ottawa i Montreal. I wjeżdżamy w bałagan z impetem sto na godzinę. Jeszcze zdąży się rozpędzić. Tak jest. Na czterysta jeden nic się nie <laughs> zmienia, ale chyba będzie coś padało, bo są ślady rozlanej e, tej płynnej soli. Że coś tam, nie patrzyłem na pogodę, bo, bo sprawdziłem tylko pogodę do dzisiaj. Okej.
Za, nam, za nami mamy piękny zachód słońca. Zaraz będzie ponuro i zimno, ale sucha nawierzchnia. No tam zejdzie trochę na tej przepince, tam trzeba wejść do ochrony, jakieś papiery, coś tego. Jak będzie na, naczepa do wzięcia, to jeszcze następne cztery dychy wpadnie, jak nie, to, to nic. Ale ja wam powiem, że wolałbym już wracać samym, samym ciągnikiem, nie? Zobaczymy. W Montrealu bez korków. Tam było zwolnienie może z pięć minut na moście, ale akurat z kumplem przez telefon ro- rozmawiałem. Zajadę na siódmą trzydzieści, tak mniej więcej. I nareszcie dojeżdżam. dwadzieścia siedem godzin temu wyjeżdżałem <clears throat> z załadunku. tysiąc sześćset kilometrów. Doba. Spoko. Dobrze, że znam tą firmę, nie? Nie wiem, od której strony zajechać, bo w Quebecu czasami się można za miastem zamotać. Tu będzie rondo i za rondem jeszcze trzeba pojechać z dobre siedem kilometrów do miasteczka Saint-Lin-Laurentide. No, tu więcej śniegu. No, tutaj więcej śniegu nawaliło, zdecydowanie. Tylko widać, że to stare śniegi dawno nie padały. Kurczę, tu się rozbudowali dookoła. Tutaj wcześniej były pola, jak przyjeżdżałem, a tutaj dookoła tej przetwórni robią domy czy magazyny? A nie, to są te kurniki. <laughs> Tak wyglądało, jakby to były te. Dobra, to się nic nie pozmieniało tak naprawdę. No i tutaj przyjeżdżam i zobaczymy, czy będzie dla mnie naczepa, czy nie. Żebym przyciągnął na bazę.
Zaraz się wszystkiego dowiem. U ochrony to jest specyficzna procedura, żeby wjechać do środka. Najpierw trzeba iść do ochrony, a później wpuszcza, później to, później tamto, sram to, tu, to. Tutaj ogólnie robią te nuggetsy. Głównie z kurczaka, ale też wegetariańskie. Dobra, idę do ochrony. Tak na przemysłów, taka przemysłówka przy tym, przy domach mieszkalnych. Są trzy naczepy do wzięcia, nie wiedziałem, którą wziąć. On mi mówi, że potrzebuje jakiś numer referencyjny. Próbowałem się dodzwonić, nikt nie odbierał. Mówi, dobra, bierz tą. Mówi, przecież nie ukradniesz, bo jesteś z Prince'a. Dobrze, także przepinka i spadam. Pokazał mi na kamerce, gdzie mam zrzucić moją. Mówi, że nie ma dużo miejsca, ale pokazał mi, żebym podwójnie zaparkował. Znajdę moją. Papiery już mu podpisałem, sprawdzi, założy plombę i wypadł. No i dobra, cztery dyszki więcej, ale tak, dzwoniłem do dwóch osób w Prince'ie, olewka totalna, olewka totalna. Obok tej mam postawić Jacques Boudreau. Olewka, olewka, ale w końcu oddzwoniła. <laughs> Już mówię, ja już wiem, którą biorę. Dobra, to wyślij mi tylko P O number i, i numer naczepy. Dobra, zrobi się. No i była naczepa do Missouri, była naczepa do Pensylwanii i była naczepa do Kalifornii. Ja wezmę tą do Pensylwanii, ale to obojętnie jaką wezmę, bo i tak to ciągnę tylko na bazę. V dwa osiem zero dwa zero. Tu jest jakaś V, ale to nie moja. Tu są nasze. siedem zero siedem zero to nie to. To też nie ta. Tam jest jeszcze nasza. I to pewnie będzie moja. Ta. dwa osiem zero dwa zero. O, kod jest jakiś, zaraz sprawdzimy. Ale dobra, najpierw odpinamy się. Jest kod, to jeszcze ją naprawiam. Na bazie. To jak będzie mało paliwo, to jeszcze będę musiał zatankować w mordę. A mi się w ogóle tego nie chce zrobić już.
Zobaczymy, co to za kod. P M due to nic. Żaden kod. No, alarmy były tu u góry. <laughs> I już jest na zielono z powrotem. Paliwa ile jest? Trzy czwarte starczy. Dobra. Tu jest pięknie. Za pięć minut spada. Dobra, parę minut roboty, ale cztery dyszki jeszcze wpadły. Wysłałem już im zdjęcie dokumentu przewozowego. Wszystko mają co trzeba. I numer naczepy, i dokąd to idzie, i numer P O, czyli Purchase Order, czyli numer zamówienia. Dobra. On jeszcze założy plombę i spadamy. I na bazę mam no, siedemdziesiąt pięć kilometrów będzie. Nie muszę nawet nawigacji ustawiać, tylko profilaktycznie. No, osiemdziesiąt kilometrów. Założył prawdziwą plombę, bo tam była tymczasowa plomba. Podziękował i pojechał. Także proszę Państwa, taki to był typ wyjazdu. Od dwudziestego siódmego stycznia do trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Wracając na bazę, dziękuję Wam za uwagę. Pa!